Kombajn X9 został zaprojektowany tak, aby oszczędzać czas operatora dzięki zmniejszonym wymaganiom konserwacyjnym. Brak punktów wymagających codziennego smarowania i mniejsza liczba pasów, tylko jeden łańcuch oraz 20 pasów napędowych o stałej prędkości i 3 pasy napędowe o zmiennej prędkości. To znacznie mniej niż w konkurencyjnych kombajnach. Ogromny zbiornik ziarna pozwala na dłuższą pracę między kolejnymi rozładunkami, co zapewnia większą elastyczność logistyki zbiorów. Kiedy musisz zatrzymać się na szybkie tankowanie, przypomina to raczej pit stop Formuły 1 i tylko 2,5 minuty jest potrzebne, aby zatankować wystarczającą ilość paliwa i zapewnić zbiór przez następnych 14 godzin. Opróżnianie zbiornika ziarna jest łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Zmiana położenia pokrywy ślimaka poprzecznego w zbiorniku czystego ziarna oraz otwarcie okien serwisowych zajmuje tylko kilka minut. Producenci materiału siewnego z pewnością to docenią. Gdy praca przy bieżącym zbiorze dobiegnie końca, dzięki w pełni automatycznej przekładni ProDrive XL możesz błyskawicznie przystąpić do następnego zbioru.